się w komplecie, proszę bardzo. Jest Marian, jest Przemysław. Jedziemy łowić radio sondy M20. Dwie są już złowione, ale Przemysław powiedział, że dzisiaj gdzie? Gdzie jedziemy? Tajemnica. Tajemnica. Jedziemy w tajemnicze miejsce, gdzie takie radio. Ale to były jakieś bardziej profesjonalne, też w plastiku. To jest stare jeszcze, ja. Górnia I to jest antena do tego na 400 mega? Nie. To jest. To jest. Na dole. To jest e, albo temperatura, albo ciśnienie. Ale na dole przewodnik to tam. A tu jest ten, faktycznie na końcu bo, jakiś czujnik. O jest zerwana czy nie jest tam zerwana, zobacz? Nie, nie, jest Tam podłączone. Jest zerwano, bo przeważnie przy lądowaniu wie, spada gdzieś, to coś tam przerwie. Jakieś... Chyba termopara jest. Na termopara, no, no. no. I tu jest jeszcze jakiś czujnik, w tym, tym. No, Widzisz? no, wilgotność i ciśnienie. ciśnienie. Generalnie jest tak, że one z Wrocławia startują. Ostatnio wylądowała jedna u mnie pod domem. Przemysław ją złowił. O, jeszcze jest bateria, widziałeś, bo się świeci. No, no to jest właśnie to. Tak. Zaraz mu to się pojawi. Tak? No? A to na ten, na No. Znaczy, żeby się włączyło, to mi się tu pojawi, na ten. No ale jak mam, no przetrzymuję i. Bateria słaba. Nic więcej nie mogę zrobić, mam. Ona... Gaśnie. Może słaba, już słaba już, bo na wierz. Masz aż jakiś nożyk, żebym to przeciął? No, mam. Ja to się zajrzę do środka. Rozebrałem tą radiosondę. Jak to w środku wygląda, to nie jest tak. To Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Dwa razy dziennie z wielu różnych miejsc, z kilku. Ile? Z czterech miejsc wypuszczają w Polsce, ale to jest tak, że wypuszczają też na, w Czechach, na Słowacji i to wszystko, to, że tak powiem, siłą wiatru, bo to leci na 20 km, na 25, na 30 km w górę. Ten balon w pewnym momencie pęka, bo tam ciśnienie maleje u góry i to spada sobie. No i jako, że tu są łowcy, są urządzenia zamontowane. Jedno u Mariana, drugie u Przemysława. Proszę bardzo. A mnie zgarnęli spod żaby, kurniak jak pizzę sobie kupowałem. Eee, no to jedziemy zobaczyć, czy nam się uda złowić jakąś radiosondę. I nawet ta bateria, powiem Ci, jest wiesz, wymienna, nie jest wlutowana. Tylko może sobie inną włożyć. Ale ciekawe jestem, czy ona w ogóle wystartuje jeszcze raz z tym eee, informacjami, które, które wysyłała. Bo tu jest i GPS czujnik wysokości, czy znaczy wysokość z GPS-u albo bierze z tego barometrycznego czujnika. Trudno powiedzieć, jest czujnik temperatury. No i na stronie radiosondy.info można sobie oglądać jak one latają. Fajnie strona zrobiona bardzo. Ktoś to mocno ogarnięty zrobił. Podoba mi się. E, no I widać jak one latają. No teraz podobno bo Przemysław się tym zajął kilka dni temu. Już parę temu. No to one w, w, podobno w zimie latają właśnie na wschód. A w lecie latają na zachód, tak? Bliżej po prostu Wrocławia, bo są słabsze No bo ta, ta, co do nas spada, to wyla... wystartuje z Wrocławia. O 12, e, o 12 wystartowała, może teraz zobaczyć, gdzie ona jest, masz na tym, tak. w którym jest miejscu, z jaką prędkością leci, na jakiej jest wysokości. Tak jak już się bawimy w to, to się pobawmy do końca, ale wiesz, to przestała już mrugać. Podnieś się, Wy... wiesz, co, albo bateria. Bateria. Albo... Jakbym miał swój plecak wojenny, to bym, no i widać, antenka na 403 MHz to chyba chodziło. O i tu jest ta radio. Po leci? Czyli leci po no. A nie, ma, nie mogliście pan tableta wziąć, żeby było trochę większe? Teraz widać, jak to wygląda. Lecice z Wrocławia. Aktualnie jest taka przewidywana trasa, że ma no, gdzieś tutaj kurnia Piotków Trybunalskich, gdzieś w tych okolicach. Wylądować na 403 MHz, aktualnie z prędkością 94 na godzinę leci, na kursie 100, wspina się 6,9 m na sekundę jest na wysokości 10432 432 m. No ładnie, może być bardziej w naszą stronę, powiem ci. A czemu my tak wcześniej wyjeżdżamy? No zanim dojedziemy, to już odbieramy to bezpośrednio na naszej antenie. I od nas jest sonda 197 km, ale że jest na wysokości 14 km jak widać, 14319 metrów, wznosi się 27 km na godzinę, bo to jest wertykalna prędkość, 100% na baterii, typ M20 i leci w naszą stronę, 196,9 km i już nasza antena pelengacyjna na dachu patrola ją odbiera. No z racji tego, że jest na 14 tysiącach metrów, ja słyszę jak samoloty startują z nad Budapesztu. To jest słyszę u siebie i to jeszcze sygnał z metę, prawie do 6 dochodzi tutaj na dole. Aż pęknie, bo na 30 km to pęka, jest 28 km, jeszcze się wznosi 4 metry na sekundę, leci z prędkością 181 na godzinę. No i tutaj ten taki, pewnie słabo widzicie, ja słabo widzę na tym telefoniku, a co dopiero w kamerze. Już jest taka predykcja, gdzie ona spadnie. No Zbliżamy się do tego miejsca, tak więc zaraz będziemy parkowali. Tu już mamy łączność radiową. Marian sprawdza, bo jak ona będzie spadała, to już nie będzie w zasięgu wielu stacji takich lokacyjnych. Już trzeba mieć na dachu antenę swoją. No i będziemy tu czekać, gdzie, gdzie pęknie i czy, i czy spadnie mniej więcej w tym rejonie. Tak słychać tą sondę. Ona się tu pstryka I tu Mariana ją widać na tamtym Ile jest od nas? 67, 67 km Wysokość jaka? Wysokość 29 A to zaraz będzie pękała Ja myślę, że bardziej na południe poleci Teraz już 369 km na godzinę I 34,5 km nad, nad ziemią. A od nas ile? Nie. 10 km. Pękła. Pękła? Nie potwierdzam. Potwierdzam. 34, Ale ty odbierasz ze swojej antenki z Przemysław, czy nie? Nie, ten... Nie no, Marian ma bezpośrednio sądy dane. No co, 34654 654 ono się obok nasku. No 8 hmm. km 670 to przeleci kurna tylko, śmignie, a 300 na godzinę patrol nie pójdzie Przemysław. Nie wiem, nawet jakbyś się mocno starał, to nie pójdzie. Jadę tam dalej i na okłosu, <noise> Ja jeszcze nie wiesz gdzie jechać, bo to może to... w lewo będziemy nie, musieli jechać. Nie, no... O, już nas wyprzedziła, my jesteśmy za nią. Tak, już 3 km przed nami. Ale nadal jeszcze po naszej prawej stronie. Leci z prędkością 341km na godzinę, to jest wysoka poprzeczka dla patrola postawiona. Przemysław trzeba było lotnicze paliwo tankować, bo czuję, że na normalnym dieslu nie damy rady z Orlenu. ją dogonić! Obstawiam, że wyląduje w miedzianej Górze. Już nas grubo minęła. Już jest po lewej stronie. Powinieneś ją widzieć na wprost delikatnie po lewej. To jest. chmury, chmur nie ma. Ona dalej leci z prędkością o 196i, minus 2. Spada, Marian. 35 km. No, chyba spada. 34. 400. No to spada, 30, to, to pękło 20. dopiero teraz. Szybko spada? Czy on pożegaj? Minus 30 metrów na sekundę, szybko spada. 32,900, tak, szybko. To, nie idziemy dalej, bo ono szybko spada. drogi, ale jesteśmy. Jakbyś na Białaczu, jak tu mam jakiś w To nie, tu nie, nie dalej nie. Dobra, najważniejsze będą ostatnie te dane współrzędne. Staw możesz zapierdalać Dajesz malina Starym, dobrym stylu Podwójna, ciągła zakręt But w podłogę Pochaliśmy w miarę w pobliżu do Omięcina. Jesteśmy w pobliżu też. Ja ze śmieciami. Tak, no wyszedłem ze śmieciami, kurnia. Przemysła spotkałem, jestem w Omięcinie. Ja pierdzielę. Ale dobrze, niech się coś dzieje. I zaraz dojedziemy tutaj, gdzie ta radio sonda ucichła, gdzie ostatnia jej pozycja zdana i tam jest predykcja, że spadła tu. No i zobaczymy. W kółku niebieskim jesteśmy my. Tu jest, tu gdzie jest ostatni sygnał odebrany przez różne urządzenia i zresztą nasze też. A tu jest ten niebieski, gdzie powinna spać. Niestety wygląda na środek lasu, ale zobaczymy, bo byśmy chcieli sygnał odebrać. I to może coś nam powie. Już ją odbieramy na 200, Ziemię. 200 metrów, a jak słychać? 213 no nie wiem. Krzysztof, możesz nie tak szybko, bo ona będzie po naszej prawej? Po lewej. Po lewej naszej tam. stronie? Jak będzie jakaś w lewo, to możesz jechać. No i coś tam... Tu w lewo. Tu w lewo. Nie ma drogi w lewo. Nie ma drogi w lewo ale jest pole w lewo. To gdzieś na tym polu jest. Tu. Tu albo za tym polem. Tam pod tymi drzewkami. Albo gdzieś kurwa tutaj na tym. A jaka jak, jak odległość jest? Zaraz idziemy na równo z nią. Teraz km, to lewo. Lewo 1,2 km, dokładnie. No dobra, skręcaj tu. O, kurnia, panie, emocje jak na ryba. Malina, dawaj, Dajesz jest malina. Rozbieg. Ale on nie po to chyba. Dobry? Po to, kur. <gry> Kurwa Aleś dokręcił Słychać na radiu? Daj, ja sobie wezmę to radio, ty sobie weź resztę Podkręca antenkę krótką Tata, nie idź tak blisko, bo jak tego, to się już tego techniku To mi twarz obije Dobra, podążasz z daleka Będzie na drzewie Tak, jak idzie trochę a postawiłeś kropkę, gdzie mamy samochód? A już tu sygnału nie odbieram. Już sygnał przestałem odbierać. No? Ja mam dystans 60 metrów. A ona cały czas wysyła te bikony? Aha, bardzo jest u góry. No. O kuria, gratuluję! Jak jak wygląda? To jest ta mała M20? Słucham? To tylu jest amatorów na to? Tak. Macie XT tak? Słucham? XTR, tak? Słucham? Nie, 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 nie. To nie ty? Słucham. A z daleko jechałeś? No, żeby było no, na To ja nagrałem film, kurde, zdjęcie ich. Na już. pamiątkę kurczę. Ale zabawa, no nie? Ty ale dobry masz ten podbierak na to drzewo 12,5 metra, znaczy no. 12 metrów plus Żyliśmy, ale Tadeusz był taki, mówi, że szafa pierwszy raz jesteś. To masz, baw się. Dziękuję. piszę na ten na radio sondy. Wpisz, no. Wam, że zabawa. Zabawa fajna, kurnia. Łow, łowy na lisa w starym, dobrym stylu, można by powiedzieć. Tylko tyle, że bardziej z technologią cyfrową, już nie tylko z analogową. A żeście to latali, żeście pelęgowali normalnie na tym? Ty Ten yy, Tadeusz znalazł, my razem z nim omalże, yy, A tam jeszcze jeden ziomek podjechał, a ten nie. Jeżdżałem sobie normalnie, o, przemysława on. Tutaj mówi: Dobra, jedziemy. Wsiadasz, jedziesz. No i. Miałem tutaj załatwić jedną sprawę w 5 minut i wrócić. A tu proszę bardzo, zwiedziłem pół województwa świętokrzyskiego. No ale przygoda była zacna, obejrzymy sobie to jeszcze w domu, urządzenie, które żeśmy dzisiaj, dzięki uprzejmości Panu Tadeuszowi, wpadło w moje ręce, to fajne. Dobra, jakby co, to jest taka informacja o tych radiosondach, jakby ktoś chciał sobie więcej doczytać, www.imgw.pl, łamane przez radiosonda, jest kod QR, ale nie wiem czy się, e, że tak powiem, odczyta. Fajnie. Rozumiem, że Tadeusz, który razem z nami dotarł do tych sond, ma ich już wiele, a ja jeszcze nie mam. To w kwestiach badawczych jeszcze chciałem sprawdzić. Odpalę ją na chwileczkę. Jak widzicie, ma tutaj diodę. Ona tam była, świeciła się na drzewie. Było widać, jak to działa. Już działa. I zobaczymy na takim radiu normalnie, jakbyśmy chcieli sobie tą częstotliwość wpisać. U, to nie chodzi, poniżej 440, to na tym sobie nie sprawdzimy, a zobaczymy na tym. A nie dawał rady, żeby to odebrać, a ikon to odbiera pięknie. I tak to wygląda w środeczku. Jest akumulator włożony, jest do czepiona antena. I patrzę czy to można gdzieś przeprogramować. Tu jest jakiś nie wiem czy to antena GPS-owa, czy coś ale są tu jakieś kontakty, widzę na boku. I pewnie można to jakoś zaadaptować do innych potrzeb. No powiem szczerze, zmyślna technika, zmyślna technika, tutaj jest bardziej zabudowany ten czujnik wysokości, ciśnienia tak naprawdę, a nie wysokości, ale być może on pełni funkcję wysokości, bo na tamtym, który Przemysław znalazł, to on był już tej takiej zewnętrznej części pozbawiony, no i tu widać tą termoparę, która mierzy temperaturę, chociaż nie widziałem na tych wskazaniach temperatury. Jakżeśmy sobie to obserwowali no, jest tutaj przycisk dorobiony pstryk, cygmyk, bryk można go przytrzymać dłużej wtedy to przestanie sobie zaraz mrugać jest urządzenie wyłączone a ja dodatkowo mam awarię światłowodu, którą się muszę zająć i jeszcze z Amazona mam przesyłeczkę wrzucałem oczywiście na moją Zakupową tą playlistę, bo przecież Black Friday i różne inne i mnie kurnia podkusiło. Takich jeszcze nie miałem, mam tysiąc różnych kluczy, ale takich ładnych to jeszcze nie miałem. Nie wiem, wariuję, jakoś mi się ta vera tak spodobała. Takie fajne w miarę jakościowe te urządzenia są, że szor, Grzechote... grzechoteńka malutka. Fajna. To z jakich z zegary mistrzowskich bardziej. Jest tutaj uchwyt nabity. Jak widać jest kilka od 5,5 do, do 13 plus bity. To rozumiem, że się jakoś pewnie otwiera. O. Tak to wygląda. Nie wiem po co mi to. Ale już mam tyle rzeczy, których nie wiem po co mi to. Że będę miał kolejną. No bardzo fajne. Powiem Państwu, że naprawdę fajne. Malutkie, drobniutkie, podręczne.